Witam wszystkich. Witamy na kanale YouTube firmy Ates. Dziś zaaplikujemy nasze produkty na stopnie boczne w pojeździe Citroen C trzy Aircross. Nasze produkty wysyłamy na cały świat. Możesz się z nami skontaktować, korzystając z informacji kontaktowych w sekcji opisu filmu. W samochodzie Citroen C trzy Aircross Series zastosowano chromowane stopnie boczne. W pudełku znajdują się dwa korpusy główne oraz specjalne oprzyrządowanie do montażu na pojeździe. Aparaty są specjalnie powlekane antykorozyjnie. Wykonany jest z blachy o grubości czterech milimetrów. Na krawędziach profilu produktu znajdują się chromowane detale. Ale możesz też zamówić do naszej firmy inne nasze modele schodów bocznych. Boczne narożniki stopni bocznych są plastikowe. Boczne stopnie są montowane za pomocą odpowiednich dla pojazdu połączeń. Jak widać na filmie, nie nacinamy ani nie wiercimy pojazdu w żaden sposób. Stopnie mają nośność do stu pięćdziesięciu kilogramów. W naszej firmie dostępnych jest wiele akcesoriów i wyposażenia specyficznego dla Twojego pojazdu. Dziękujemy naszym klientom, którzy już nas wybrali. Aby przejrzeć całą naszą pracę, możesz przejrzeć ją, wybierając kraj z naszej globalnej witryny internetowej w kropka ates motors kropka com.